Hejka, pamiętacie? Co to jest? Świnka. I świnki dwie. I z małą siemka, siemka. Dzisiaj robimy jej stadlina, tylko że trzeba jakoś zwalczyć. Najpierw musimy wyrównać na pewno im podłoże. Albo w ogóle zabiorę już ten zielony trawnik, bo tutaj strasznie oni mają... Chwila. Musimy sobie zrobić dzień. Dzień. Tak. Dzień. Żeby mi nie podpaliły świnki. Bo chcę tutaj... Aha. Proszę bardzo, co to ma być? Co to ma być? Już mi stąd wyłazić. Nie, no świnki mi będą jeszcze zastraszać. Trzeba ich zwalczyć. No, to jest to samo. Pająk! Ty też tu nie jesteś mile widziany. Tu jest świna. Jeszcze wam pokażę. Zrobimy tą stajnię i pokażę wam, gdzie będziemy nagrywać. Może będziemy nagrywać. Może się uda. Że będziemy sobie wspólnie z wami nagrywać. Będę z wami nagrywać. Tak, tak, tak. Kto ma Minecrafta, niech pisze w komentarzach. Kto będzie miał Minecrafta, to niech pisze w komentarzach. To będziemy sobie grać. Tak, będziemy grać. Będę z wami grać. No takie, na pewno znacie Luferka. To ma taką serię. Minecraft Extra Szkoła. Właśnie nią się inspirowałam. Bardzo chcę. Chciałam, jak byłam mała, to oglądałam, ale to już było po serii. Bo ja jestem z 2015. Jestem 15. Więc po prostu, no, wtedy byłam jeszcze bachorkiem, chodziłam do przedszkolka. Była świnka, była zima, byłazimy. Kochaniutka, wyłazimy. Byłam jeszcze malutka, ale zawsze chciałam. Ale wtedy nawet nie wiedziałam, że on istnieje. Byłaś. Przepraszam, że muszę cię bić, ale no.
Właśnie oglądałam sobie chyba 2 lata temu całą serię. Ja teraz oglądam, właśnie mam włączony telewizor obok siebie, ale oczywiście włączony, więc dźwięku nie leci. To mam włączone tak zatrzymane. Właściwie to mi tak właśnie nostalgią zaleciało. I tak bardzo chcę teraz znowu. Oj, tam tyle ludzi sobie było. Tak fajnie by tam było. Więc postanowiłam, że zrobię to samo. I nie mówcie mi, że kopiuję kopiara. To inspiracja. Inspiracja. Zrozumiano? Inspiracja. Ja nie jestem kopiarą. Kopiara to by robiła to samo, te same miniaturki w ogóle by je wkładała, nie myślała nic o sobie. Nie, po prostu ja chciałam zawsze tak robić serię, tak jak on. Chciałam zawsze nagrywać na YouTubie, więc no, mam kilka tam przyjaciółek, może któreś. Nie wiem. No one chyba nie będą grały z nami, ale no. Wiecie, Allplay, Julix. One raczej nie będą grały z nami. Ciekawe, czy wy w ogóle mi wierzycie Julixa, bo Allplay jest, wiecie, znajomą. No, naszą z klasy znajoma. A wiecie, czego się dowiedziałam? Że ktoś napisał do mojej Allplay, do mojej kochaniutkiej bestii, Allplay, że jest kit. Proszę bardzo, czy ty wiechu zazdrościsz? Jeśli teraz to oglądasz, to naprawdę pomyśl nad sobą, pomyśl nad sobą. Bo wiecie, to nie jest miłe. To nie jest miłe, naprawdę to nie jest miłe. On też kiedyś był mały i co? I chciałby tak? Chciałbyś być tak? Jeśli tu jesteś, to chciałbyś tak? Żeby ktoś cię tak wyzywał? No mi się wydaje, że nie chciałbyś. Ale jeśli jakby ci ktoś wyzywał, to byś tak nie zrobił. Najchętniej bym ci zaraz wyzywała cię, wróciłabym do twoich czasów i bym cię wyzywała, ile wlezie. Żebyś teraz tak nie robił innym, bo to jest wredne. Inaczej się to nie da określić, naprawdę. To po prostu jest wredne. Też kiedyś taki okres przechodziłeś i co? Też każdy z nas był kiedyś mały. Nikt się nie urodził jak jeszcze na... Nikt się nie urodził dorosłym. Nikt się nie urodził nastolatkiem. Każdy przechodził ten okres życia. Każdy miał kiedyś 5, 6 lat, 10 lat. Każdy kiedyś miał. Halo. Ogarnijcie się, ludzie. Wiecie kiedy? To jest naprawdę obrażanie kogoś.
To jest naprawdę głupie. Głupie, chamskie, niemiłe. Nikomu to przyjemności nie robi. Naprawdę. Nie bądźcie tak głupi. Mam nadzieję, że wy tak nie wyzywacie kogoś. Bo to nie jest fajne. Normalnie sobie nagrywać, też nagrywać jako mniejsza osoba. Młodsza. Tak na przykład jak ja i Ola. I Julix X też. I nagle wyskakuje ci hit. Nie lubimy cię. Jesteś kidem. Naprawdę. To jest aż głupie. To jest naprawdę głupie. No inaczej to się nie da określić, po prostu jest głupie. Niepotrzebne. Naprawdę. Opamiętajcie się, ludzie. Opamiętajcie się. Bo to ani miłe nie jest dla nas, ani nie jest miłe dla was. Bo wy zostaniecie tego. Bo wy zostajecie tak naprawdę dużo ludzi nie lubi takich osób. Rozumiem, że ktoś ma go wkurzać go dzieci, bo wiadomo, jak niektóre dzieci się w tych czasach zachowują. Mnie też wkurzają młodsze dzieci, ale naprawdę, naprawdę, tylko dlatego, że ktoś jest dzieckiem, wydawać od razu kogoś wyzywać, a to bardziej kit, dodaj sobie styl i normalnie to jest dziecko po prostu. Ale będzie też po prostu nazywać po prostu dziecko. Ty też kiedyś taki byłeś. Ja to nie rozumiem, nie rozumiem. Naprawdę. Ogarnijcie się, jeśli tak mówicie do kogoś. To wcale nie jest miłe. Fajne. Cool. Nie będę teraz gadać, ale też jak moja nauczycielka. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Że to nie jest fajne w ogóle. Bo jednak ludzie, no, denerwują kogoś, mogą dzieci denerwować. Mnie też denerwują. I to jest normalne. Tylko, no serio. Ludzie popełniają samobójstwa, a przez hejt. Co oni robią dalej? Hejtują ludzi. Nie wiem, o co wam chodzi. Nie wiem. No nie wiem, po prostu nie wiem. Dobra. Już koniec tych tematów niemiłych. A ten też to cały czas mi źle. O, hejko. Ale wiesz. No dobra, możesz. O. O, chodź.
Ej, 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 ty gościu. Musimy zresztą po to mordę. Trochę tak chmurnie, tak chmurnie. Ty sobie tutaj zostań, bo widzę tu. Naprawdę? Ogarnij się. Jeszcze żeby się mi nabiły te. Dobra. Ej, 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 creeper, creeper, odsuń się, odsuń się. My sobie tutaj zostańcie. Kurczak może być. Tutaj zostanie. Dobra, bierzemy sobie postronek. To jest smycza. Postronek? A, dobra. Chwila, żeby oni wyszli, sobie musimy wziąć czas na wschód słońca. Nie, nie zmienione. A no, spokojnie. Wstaje słońce. Tak. Chwila, ktoś do mnie coś napisał. A, Julix. Dobra. Ile ich tu? Co? Ej, widzieliście kiedyś aż takie zgromadzenie? Nie wiem. Ej, co tu się zadziało? Tutaj mamy te chmury. Czaszki. Cliff. I była upgrade? Nie, ostatnio. Nie, nie ten co teraz. Nie wiem. Był kiedyś update niedawno. Nie chodzi o ten, tylko nie wiem. Może miesiąc temu, dwa, kilka miesięcy temu. Nie wiem dokładnie. Który nazywa się Klify i coś tam. Gdzie są te klify? Bo takie generacje świata to ja miałam od 2015. Tak, nie te. Ja dopiero byłam noworódkiem. Tak, ja nie zaprzeczam swoich słów. Rusiem mam Xboxa 360. Widzicie, co się dowiedziałam? Że on jest z 2015. Czyli wtedy, dokładnie kiedy się urodziłam. I wiem, co tam było. No. Powiem tyle. Okropnie. No ale no, co poradzić. Jeszcze nie było lampionu. W ogóle nawet nie brałam pochodnie, tylko brałam te takie czerwone pochodnie. <laughs> PTV nie było jeszcze takich surowych. Nie było w ogóle miedzi. Neterytu chyba nawet. No nie było neterytu.
Nie było netherytu. Nie zwracajcie na to uwagi, że z poprzedniego tego, chociaż tego odcinka. O, już 12 minut dopiero. Ej, bo ja miałam... Dobra, bierzemy te postronki i lecimy na łowy. Owca to nie, chyba jakby... Ej, w sumie? Dobra, bierzemy wszystkie zwierzęta. Ej, a ty... One się zrespiły? Jedna lata. Dobra, bierzemy owce. Owce, chodźcie. Ej, znacie tego? Komendę i podłoga i podłoga? To nie działa, sprawdzam. Były dwie próby, nieudane. Pokażę wam jak na kolejnym odcinku w sumie. No, bo tutaj teraz budujemy tą stajnię dla nich. Na pewno pamiętacie to. Ej, ja nie chcę, nie, ja na trwałe klawisze. Tururururu. To znak, że musimy tylko świnki brać. Tak, to na pewno jest to znak. Aha, zrespiły się. Ej, to są te! Ej, no to są te, jak nic. Dobra, dwie to się zrespiły, cztery. O! Jeszcze z jakiegoś TNT zostało. A tu co? Ej, graffiti, graffiti. Ej, to nadal tu jest. Siemam, siemam, siemam. Ej, nigdy nie byłam w tym. Idę sprawdzić, co tu jest. Ej, znajdę diamenty. Nie wiem. Mam, siema. Siema, siema. Aha, to to. Tamam, siema. Aha, to. Siema. Aha. Jest woda. Wzięłam.
I pewnie by dodali takie nieopuszczone, gdzie na przykład by pracowali. Wiecie, postawiliby tam kilka tych, jak to się nazywa? I stworzyli górników. A co mamy? Co tu mamy? Co? To takie rzeczy są? I czemu jest ta pamięć no. Co tu się generuje? A, pająki. Dobra. I pierwszy raz jestem w tej. Pierwszy raz. Nigdy nie mogłam znaleźć. Technologia, to. To mam, to mam. Technologia, to. A, to mam. To mam. Ej, tutaj nie byłam. Ej, znajdę diamenty. Co tu mamy? Nie ma. Ej, czemu to jest takie wielkie? Ej, bo ja nigdy tu nie byłam, to jest takie wielkie? Ej, jakaś mega duża ta kopalnia jest. Nic nie ma. Ej, za dużo, a ta kopalnia? A jest! To jest to, co była? To no... Chyba było. Ej, no, to na pewno powinno być takie wielkie? Ej, bo ja nigdy tu nie byłam, to powinno być takie wielkie? Czy to o coś wiem? Ej, co mi się to... Ej, coś mi się zbagowało jak nic. Ej, to nie jest normalne. Ej, to jest normalne? Że takie wielkie to było? Okej. Okej. Ja tylko... Dziwne. Ej, bo ja się zgubiłam. Tu byłam?
Dobra, to było. Co tu jest? No to jest samo. To tak. Dziwne, ej. Nigdy nie widziałam kopalni. To co? To ja zrobiłam? Ej, bo... Dobra. Ale dużo nam to zajęło. O, aj, dalej tu jest. Dalej się tu zachwali? Nie, już się przestał pas. O, który próbowałam kogoś złapać, więc... O, jest, jest, jest. Siemka. A ty mały? Gdzie zgubiłeś mamę? Dajcie, poszukamy kogoś. Albo znaleźć jakieś do gotowej rodziny. No, mamy tam. No, lecimy do naszej rodzinki. Mamy jedno dziecko, więc się nie będzie nudzić. To jeszcze uważaj, bo one mają mało HP. I to, że mało, to jeszcze mniej mają. Najpewniej. Letko. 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 Na pewno będzie mniejszy boleć od upadku. Nie. Ej, wyłącz mi to. Nie, no. Przez ten głupi graficzek krwawy. Dobra, kończymy to. Albo wiem, po prostu dołożymy tamtych. Tak normalnie. Bo te poszukiwania mi nigdy nie wyjdą. Wiem, że spodziewaliście się, że będziemy przemierzać krainę. No, no, no. Czemu tak piszczy? A pan... Ej, szkoda, że nie ma pomidorów w Minecrafcie. Nie wiem, teraz tak to mi się... Chciałam chcieć pomidorów w Minecrafcie. Normalnie się siedzę w Minecrafcie, na gdzie chcę pomidora. <laughs> Wszyscy za wszystkimi. Ile będzie dzieci? Tak naprawdę. Czy się taki król świnek. Wszystkie? Nie, jedna została. O Boże, ile się ich narobiło. Ile one mają tam? Dobra. Tylko tego wygonić i mamy gotowe. Myślałam, że jakoś to lepiej wyjdzie, no. Tak. Trzeba jeszcze tego. Tak. W kolejnym odcinku będzie oczywiście już 22. Okej. Boże, zaraz 23 minuty. Robimy tylko dzionek i time set day i wyłączamy. Pogoda na bezchmurna. Proszę bardzo, przepięknie. Uga, buga, uga, buga. Oni dalej się tu siedzą wszyscy. Boże, czemu to jest takie wielkie zbiorowisko? A to co, nie pójdzie. Nie próbuj do nich iść, nie próbuj. Pal się, pal się, pal. Nie! Nie podpal mi tylko świnek. Dobra. Jakie one mają słodkie ogonki. Dobra. Chyba koniec na dziś. Tylko nagram jeszcze. Dobra. Nagram. Bo dzisiaj nagrywałam Zolu Among Usa, potem Rivals nagrywałam. Teraz nagrywam to i jeszcze jeden odcinek. 4 odcinki na dzień. Dobra, już kończymy. Bye!